świecie tak jest. Bo chyba nie tylko w Polsce się X-em wybiera naszych przedstawicieli w rządzie.
No rozumiem. No ale uważasz, że jeżeli, Emilu, jeżeli nie zapłacisz tutaj, to to się zmieni?
Tak. Zmieni się. Musi się zmienić, bo jeśli to się nie zmieni, to będzie jeszcze bardziej. Nie tylko maseczki, nie tylko szczepionki.
Mhm.
Już robią te nadajniki 5G, a w szczepionkach jest grafen, który powoduje, że człowiek będzie zachowywał się jak... że można sterować człowiekiem.
Mhm. Masz adres?
Pana?
Pana?
Tak.
To jest Lasocin, tak?
Dobra.
Tak. I po prostu właściciel stacji nie musi płacić. Podatek jest dobrowolny i ma podstawę prawną i może w sądzie te paragrafy, na podstawie tych paragrafów dochodzić swojego prawa, również by nie odprowadzać tego podatku do instytucji, które nie są należycie ukonstytuowane.
Ale wiesz, Emil, jak to działa chyba.
No ale no działa, no to jak sami my jesteśmy władzą zwierzchnią, to od nas zależy.
No ale słuchaj, czy uważasz, że nie zrobisz temu panu kłopotu, jeżeli...
No. Znaczy ja mogę mu pomóc. Ja mogę mu pomóc nie zapłacić, ja mogę mu pomóc wyjść z tego błędnego koła, bo my finansujemy mafię.
Mhm. Możesz zapłacić?
Rząd polski jest przecież zarejestrowany, państwo polskie zarejestrowane w Nowym Jorku na giełdzie papierów wartościowych, jako Republic Poland Off. I wszystkie ministerstwa należą do tej spółki Republic Poland Off. A wszystkie ministerstwa mają izby skarbowe, a izby skarbowe mają urzędy skarbowe i to wszystko jest takie oszustwo. Dlatego ja mogę pomóc temu panu wyjść z tej opresji, bo on jest teraz...
Ale wiesz, Emil, jak teraz mu nie zapłacisz, to ten pan będzie zmuszony do tej drogi sądowej długiej, nie? Będzie musiał z tym walczyć.
Ja wiem, ale to też wtedy możemy też wykazać, że ci sędziowie nie są należycie ukonstytuowani.
Wiesz, jaki to jest kłopot chyba, nie?
I wtedy demaskujemy tego oszusta, tego okupanta, który właśnie który się podszywa.
No rozumiem, ale wiesz, że ten właściciel też może mieć swoje problemy rodzinne, dzieci i może nie mieć czasu na taką zmianę tego wszystkiego.
A to ja mu pomogę, bo ja mam gotowe pisma, ja mogę się zobowiązać mu pomóc.
Tylko wiesz, ile to czasu i wytrwałości wymaga, nie?
Ale to ja się zobowiążę, że mu pomogę. Bo to chodzi o to, żeby po prostu uświadamiać ludzi, bo nas tak ogłupili przez kilka pokoleń żyjemy w niewolnictwie.
Dobrze, rozumiem. Słuchaj.
I to tak jakbyśmy na przykład trzymali psa w klatce, no to ten pies, jak otworzymy mu nawet klatkę, to on z tej klatki nie będzie chciał wyjść, bo on się tam czuje bezpiecznie. Tak samo jest...
Wiesz, jak to wygląda, jak teraz odjedziesz do stacji, nie umieszczając tego opłatę.
Znaczy ja chcę zapłacić za paliwo.
Mhm.
Za paliwo i te bez podatku.
No dobrze. Tyle, że na tym przedsiębiorstwie, tak jak mówisz, ten nasz cały system, nie wiem jak ty to nazywasz, nasz kraj, tak?
Oszust, okupant.
No dobrze. W twoim mniemaniu okej. Może w mniemaniu innych to nie jest tak.
A czyli wszyscy tak stwierdzą, tylko musi być ta świadomość, bo nikt nie ma tej wiedzy.
No rozumiem.
Dopiero wiedza sprawia, że człowiek przejrzy.
To ten oszust, okupant, tak jak mówisz, Wymusi niestety na tym obywatelu, którym jest właściciel tej stacji prywatnej, tak jak ci mówił.
Znaczy on musi się nie czuć obywatelem, bo obywatel ma obowiązki, a człowiek nie ma obowiązków. Bo wszystkie te paragrafy...
Aha, czyli ty uważasz, że nie masz obowiązków ogólnie.
No mam obowiązki, ale nie względem tego oszusta, okupanta, bo wszystkie te paragrafy i nawet zapisy dotyczą osób. Tam nie ma mowy o człowieku.
Mhm.
I to wszystko jest na domniemaniu.
Czyli dzisiaj tej kwoty nie chcesz zapłacić. Całej, przedstawionej.
No nie, nie. Nie. Netto mogę zapłacić i mogę, zobowiążę się pomóc temu właścicielowi.
Ale na dystrybutorze paliwa cena nie jest podana tak jak w innych krajach, czy tam, jak to nazywasz, systemach netto. Podjeżdżając tutaj, wyświetla ci się cena taką, którą musisz zapłacić, tankując tu. I zgadzasz się na to, jeżeli już podchodzisz i tankujesz to paliwo. Nie zatankował ci go ktoś, czy ktoś ci to tankował.
Mhm. Sam tankowałem, tak.
No. Przedstawił ci tą cenę, nie? Widziałeś, że ona jest na dystrybutorze napisana za złotówkę.
Mhm. Ja wiem, ale ja nie będę wspierał oszustów. Ja już mówię, że zapłacę za towar.
Tyle,
Nie za wartość dodaną do towaru, którym jest podatek.
że ten pan za ten towar też płacił. I też płacił taką cenę, jaką mu podano, nie?
Nie, nie, on kupuje po kwocie netto.
No, tego nie możesz stwierdzić.
Mogę, bo wiem, bo jak jedzie, to tam ma cenę hurtową i płaci cenę netto.
No, to jest cena hurtowa, nie cena netto.
Tak, cena hurtowa jest bez podatku.
Dobrze. Czyli w ostatecznym rozliczeniu nie zapłacisz tych ilu tam jest 300.
Nie, nie, 250 zł chcę zapłacić za paliwo, a za podatek nie będę płacił.
Tyle, że nie ma takiej możliwości, bo ten system wiesz jak wygląda.
A nie wiem, bo to jest oszustwo. Także nawet nie chcę wnikać w to, jakie tam...
No ale myślę, że jeżeli przyjechałeś tutaj zatankować, to niejako no pozwoliłeś na to, żeby cię oszukano, tak? Skoro podjeżdżasz, widzisz, no jak to nie?
No nie, nie, bo na razie oszustwa jeszcze nie ma. Dopóki nie zapłacę, to ja nie będę oszukany. Dopiero jak zapłacę, no to i uiszczę ten nielegalny podatek, to wtedy jestem oszukany. To wtedy ja poniosę stratę, bo ja wtedy finansuję tą całą, wszystko, tego oszusta.
Dobrze, czyli zwrot paliwa też nie wchodzi w to, tak?
Nie, nie, nie. Paliwo, bo już paliwo mam.
Dlaczego?
Paliwo już jest moje.
No, sam powiedziałeś, że nie zapłaciłeś za nie.
Ale płatność to jest tylko potwierdzenie transakcji.
No właśnie.
A ja chcę zapłacić.
No.
Za paliwo. Taka jak jest wartość.
Czyli póki nie jest zapłacone, to transakcja nie jest potwierdzona, tak?
Tylko
No nie jest potwierdzona, ale ja chcę zapłacić, ale za paliwo, bez podatku.
No.
Ja się na podatek nie godzę, bo wtedy finansuję mafię.
To co robimy z tą sytuacją?
Tylko tankując paliwo jest podana kwota, więc
No.
Mhm. Ale nie jest znowu, nie jest...
wykonując manewr tankowania,
Mhm. Ale nie jest...
osoba jest zobligowana do zapłaty kwoty widniejącej na dystrybutorze, tak?
Tak, ale nie jest podana kwota, czy to jest brutto, czy netto.
No to dlaczego nie zapytał się pan...
To jest wszystko domniemanie, tak?
Dlaczego nie zapytał się pan właściciela?
Najpierw trzeba wejść, spytać się, czy jest kwota brutto, czy netto.
Znaczy zapytałem się, jaka jest wartość netto.
Ale to już chyba po tankowaniu.
Ale przed tankowaniem czy po tankowaniu?
Po tankowaniu, po.
A no to trzeba się pytać przed.
No właśnie.
Jeżeli pan się nie zgadza z tym, że jest brutto, to nie tankujemy, tak?
Mhm.
I tyle.
Ale nikt nie może też mnie zmusić do płacenia podatku. O to chodzi. Bo ja się na podatek nie umawiałem.
No dobrze, ale uważasz, że ten teren jest na przykład twój, tej stacji?
Znaczy to jest miejsce ogólnodostępne.
Tak, dobrze, a droga publiczna jest twoja? Mogą tam jeździć inni ludzie, czy tylko ty możesz jeździć?
Wszyscy mogą jeździć.
Wszyscy.
Tak samo i wszyscy tu mogą wjeżdżać.
A kto zapłacił za ten asfalt wylany tutaj?
Tu nie ma segregacji. A ja nie wiem. Ja nie wiem.
No to mogę ci to przedstawić.
No dobrze, to kto zapłacił?
Cena brutto, która jest na tej stacji, czyli netto plus doliczona, jest opodatkowana, tak?
Ale jest podatek paliwowy, jest podatek akcyzowy, jest podatek drogowy i to wszystko jest liczone w paliwo.
Ten podatek, to jest kwota brutto, tak? Dokładnie. Z tych podatków,
Oprócz jeszcze, i do tego jeszcze jest podatek VAT. Jest kilka...
czyli 4 podatki, tak funkcjonujemy.
Tak. Tak, tak.
Dobrze. I z tych podatków są finansowane właśnie takie rzeczy, jak ten asfalt, po którym się możesz poruszać.
Ja wiem, dlatego nie płacę.
Mhm. To korzystasz z dróg, tak?
Ja tylko, ja się nie zgadzam.
Skoro masz samochód, to korzystasz z tych dróg.
Tak.
Korzystasz z tej jezdni, korzystasz z poboczy, z chodników, z tego terenu, prawda?
Mhm. Ale nie zgadzam się na ten podatek VAT, bo z VAT-u nie jest finansowana jezdnia.
A skąd to wiesz?
Bo wiem, bo jest kilka podatek. Podatek drogowy jest w cenie paliwa, emisyjny.
No. Czyli dobrze, część podatków zapłacisz tutaj, tak?
Na podatek VAT się nie zgadzam, bo te pozostałe podatki faktycznie nam służą, bo z tego są robione drogi.
Halo? No cześć. No, na razie rozmowa jest spokojna. Może dojdziemy do konsensusu jakiegoś. Co? No,
Podatek.
Proszę? Podatek.
Podatek VAT. <laughs> Płacimy handel bez podatku.
No, spokojnie.
Czyli uważasz, że nic z tego podatku, który zapłacisz, nie pójdzie na drogi, na jezdnię, tak?
Tak, bo Urząd Skarbowy nie rozlicza się z tego. Nie ma otwarcia na początku roku, ani nie ma bilansu zamknięcia. Nie wiadomo, co się dzieje w ogóle z tym podatkiem. Tym bardziej właśnie...
No dobrze, a to nie wolisz w tą stronę, żeby z nimi walczyć, żeby przedstawili, co się z tym podatkiem dzieje?
Ale ja do nich piszę i oni mi odpisują, że oni nie są dysponentem tych informacji, o które wymagam. Czyli ja do nich piszę, żeby mi przedstawili legalność swojej działalności. Oni mi odpisują, że oni nie są dysponentem takiego dokumentu i nie mogą się uwiarygodnić, że faktycznie są legalną instytucją powołaną przez zwierzchnika narodu polskiego.
Mhm. No rozumiem, dobrze.
Tak samo jak wasza komenda w Łowiczu też przecież otrzymała już kilka pism. Komendant otrzymał, żeby wykazał uprawnienia do sprawowego stanowiska. I nie odpisuje.
No rozumiem. Dobrze. Czyli nie poczuwasz się do obowiązku zapłaty tego podatku.
Podatek jest dobrowolny. I nawet jak zapłacę, no to wtedy finansuję zorganizowaną grupę przestępczą. Ja nie wiem, co się dzieje z tymi pieniędzmi. Nigdy Urząd Skarbowy ani Ministerstwo Finansów.
Dobrze, a te inne podatki, które są wliczone w tą opłatę? Tak jak mówię, ta jezdnia, no, to oznakowanie całe, służba zdrowia, bo te pieniądze są różnie dzielone.
No to tak jak już mówiliśmy, no to jezdnia, no to się zgadza, no to się zgadza. No to się zgadza. No są różnie dzielone, ale jak widzimy, nawet służba zdrowia w tych czasach w ogóle nie spełnia swoich zadań, bo jest ograniczona opieka zdrowotna, lekarz jest na telefon, więc to wszystko jest kupa kamieni i nic warte, jak to powiedział Sienkiewicz.
Nie?
To ja się tutaj deklaruję przy was, że mogę pomóc tutaj temu właścicielowi na drodze.
Dobrze, taka deklaracja niestety tu nic nie zmieni. Jedynym wyjściem słusznym z tej sytuacji to jest zapłacić to z tym podatkiem niestety i próbować walczyć w inny sposób.
Nie, nie. No w inny sposób na pewno nie będę chodził na protesty, bo protesty nic nie dają, bo ja już chodziłem na protesty i nikt sobie z tego nic nie robi, a właśnie jak przestaniemy finansować tą mafię, no to wtedy nie będą mieli...
Mhm. No to może w jakiś inny sposób uświadamiasz ludzi.
No nie ma. Podatek jest takim najlepszym właśnie sposobem na tą właśnie walkę. Według mnie. Nie tylko mnie, bo nawet mam tutaj przepis prawny, który mówi właśnie o tym, żeby towary rozliczać po wartości netto. I jeszcze jest dekret prezydenta z 1939 roku, który mówi, że na przykład ta ustawa, na którą się powołują sprzedawcy z 2004 roku, no to dekret unieważnia tą ustawę.
Mhm.
Ale jesteś świadomy, że jeżeli odjedziesz stąd, nie płacąc za to paliwo, to popełnisz wykroczenie.
Znaczy za paliwo chcę zapłacić.
Paliwo jest ceną brutto. Niestety.
Tak, ale ja...
Ten właściciel stacji jest zobowiązany zapłacić ten podatek i to nie jest wymuszone przez niego.
Nie, nie jest zobowiązany.
On tego nie wymyślił.
Nie ma obowiązku prawnego respektowania prawa, które jest sprzeczne z interesem i jest wbrew interesom narodu.
Ma obowiązek. Jeżeli według właściciela ono nie jest sprzeczne, no to jest...
A no to już jest dobrowolność interpretacji prawa.
No właśnie, ale to jest...
Ale mamy działać na podstawie i w granicach prawa, a nie według interpretacji. A tu właściciel ma tutaj prawo, wystarczy zastosować.
A nie zastanawiałeś się, czy ty dobrze interpretujesz to prawo?
Ale to już było do Sądu Najwyższego.
No.
Te prawo wysłane i Sąd Najwyższy nie potrafi podważyć tego prawa. Już od 7 lat te prawo obowiązuje. I Sąd Najwyższy do dnia dzisiejszego nie podważył tego obowiązującego prawa. I nikt nie potrafi podważyć.
Co Michał, przybijamy mu te koła wszystkie cztery? I zaraz będzie spokój.
Proszę pana, wszystko się nagrywa.
No wiem, no tak samo, no stoicie panowie, zabrać gościa w kajdanki skuć i to wszystko, no.
To wszystko się nagrywa. Proszę pana, proszę nie wchodzić w moje uprawnienia.
Bo to się wszystko nagrywa, wie pan?
Niech się nagrywa, no i co z tego, że się nagrywa?
No to już mamy dowód, że jak coś się stanie, no to pan będzie
A to są groźby.
A pan nie.
odpowiedzialny, tak? Pan będzie odpowiedzialny. Ja panu nie grożę.
Mhm.
Proszę nie wchodzić w dyskusję, jeżeli interwencja pana nie dotyczy, dobrze?
Bo nie na tym polega życie, żeby sobie uprzykrzać.
To dlaczego mi uprzykrzasz życie?
Tylko
W tej chwili.
w jaki sposób?
Ten, co w tym momencie wyprawia w niedzielę. Mój czas poświęcam, żeby po prostu.